Zarządzanie czasem. Jak wykonywać rutynowe zadania. Także jeżeli masz problem z zarządzaniem czasem, znajdziesz rozwiązania na wszystkie swoje problemy za pomocą moich konsultacji, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link Upskill-online. I teraz temat zarządzanie czasem, jak wykonywać rutynowe zadania. Co mam na myśli z tymi rutynowymi zadaniami? To po prostu rutynowe zadanie, które wykonujemy każdy dzień. Dla przykładu idziemy do sklepów, no to jest rutynowe zadanie. Albo idziemy do swojej pracy, to też rutynowe zadanie. Każdy dzień wykonujemy rutynowe zadania. Także musisz pomyśleć, czy potrzebujesz tego zadania, czy nie. Dla przykładu weźmiemy zadanie rutynowe sprzątania mieszkania. Czy potrzebujesz każdy dzień sprzątać swoje mieszkanie? I takie <clears throat> podobne rzeczy. I co robić z tymi rutynowymi zadaniami? Najlepiej wypisać wszystkie rutynowe zadania, które teraz masz, no i po prostu wykonujesz. Rutynowe zadania, przypominam, to zadania, które wykonujesz każdy dzień. No, często, dość często wykonujesz regularnie, nawet to można powiedzieć. Wykonujesz te zadania i wszystkie te zadania najlepiej wypisać i wybrać te zadania, które przynoszą Ci jak najwięcej efektywności, a po prostu inne te zadania, które nie przynoszą takiej efektywności, albo usunąć, albo po prostu poręczyć. Także można, albo po prostu zmniejszyć ilość wykonania tych zadań. Dla przykładu sprzątać swoje mieszkanie nie każdy dzień, a przez dzień. Dla przykładu dziś sprzątasz, jutro nie sprzątasz i następny dzień sprzątasz. <laughs> No i takie podobne rzeczy. I to jest po prostu metoda na te rutynowe zadania.